Już za rok wraz z wejściem w nowy okres programowania zakończy się jedna z najważniejszych dotychczasowych form unijnego wsparcia, czyli program operacyjny Kapitał Ludzki. Jego środkami dysponuje w naszym regionie Świętokrzyskie Biuro Rozwoju Regionalnego. Jak podkreśla dyrektor tej instytucji, o znaczeniu programu świadczy sam fakt, że to ponad miliard dwieście tysięcy złotych wsparcia dedykowanego wyłącznie ludziom.
Mówiliśmy dzisiaj tylko o edukacji, ale wspieramy również wykluczonych społecznie, prawda? No to są ludzie, którzy są piękne przykłady, gdzie ludzie, którzy nie mają żadnego pomysłu na życie, ludzie, którzy stoczyli się, stracili rodziny, nagle wracają do tej społeczności i jeszcze pomagają innym. No to już jest sukces, to jest ponadwymiarowe. Tutaj nie mówimy o pieniądzach. Są możliwości przebranżowienia, są, są wsparcia w pewnych zawodach rolniczych, nierolniczych. Jest również kolejna dziedzina, czyli ci, którzy szkolą, ci, co uczą, ci, co próbują opiekować się tymi ludźmi wykluczonymi, bezrobotnymi, oni też mogą poprawić swoje umiejętności również z pieniędzy kapitału.
O wielu przedsięwzięciach nie usłyszelibyśmy jednak, gdyby nie ci, którzy nam o nich przypominają. To świętokrzyscy dziennikarze podejmujący nie tylko popularne, ale także ważne społecznie tematy. S B R R uhonorowało ich pracę w ramach tegorocznego konkursu Ludzie z kapitałem. Spośród ośmiu wyróżnionych nagrody za najlepsze materiały otrzymali Piotr Rogoziński, Łukasz Zarzycki, Beata Orłowska-Garbek oraz Agnieszka Gołębiowska, której pierwszą nagrodę zapewnił tekst na tropie spółdzielni socjalnych.
Wzięłam się za temat spółdzielni socjalnych, ponieważ wydawało mi się to po pierwsze interesujące, po drugie nie spotkałam się w mediach świętokrzyskich, żeby o tym pisały. I zgłębiając ten temat, doszłam do wniosku, że nic nie jest takie różowe i wiele osób, które zajęły się tym, te, z, z, założyły spółdzielnię, ma ogromne problemy. Dlatego mój tekst wyszedł dosyć krytyczny i tym bardziej zaskoczona jestem nagrodą.
Świętokrzyscy dziennikarze mieli co popularyzować, gdyż pod względem korzystania ze środków program operacyjny Kapitał Ludzki nasze województwo plasuje się w krajowej czołówce. Jak podkreśla Piotr Żołądek, członek zarządu województwa świętokrzyskiego, świadczy to o dużej aktywności mieszkańców, ale jest też dużym atutem dającym regionowi możliwości wpływu na kształt i podział unijnego wsparcia w przyszłej perspektywie finansowej.
Dzisiaj jesteśmy bardzo ważnym partnerem dla ministerstwa. Ministerstwa zawsze dyskutuje, dopytuje o te województwa, które są w czołówce, które radzą sobie z wykorzystaniem środków unijnych, o ewentualną perspektywę, jakie są nasze sugestie co, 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 co do dalszych lat w tej nowej perspektywie i my już tu jesteśmy bardzo ważnym, powiem uczciwie, graczem.
Na ostatnie przyszłoroczne projekty ze wsparciem Program Operacyjny Kapitał Ludzki Świętokrzyskie Biuro Rozwoju Regionalnego przeznaczy łącznie czterdzieści cztery miliony złotych.
Rozumiemy to przez szeroko rozumianą edukację, czyli szkolnictwo zawodowe, przedszkola, czyli wychowanie przedszkolne, tworzenie nowych przedszkoli, na to mamy przeznaczone, zabezpieczone czternaście i pół miliona złotych, szkolnictwo zawodowe to jest pula około siedemnastu milionów złotych. Oczywiście inicjatywy oddolne, czyli te projekty edukacyjne, małe granty do pięćdziesięciu tysięcy złotych, na to mamy zabezpieczoną wartość czterech milionów złotych i oczywiście projekt systemowy, który jest skierowany dla szkół jeden, jeden, trzy. Tam już jest niewielka kwota do dysponowania, bo około pięciu milionów złotych. Myślę, że ministerstwo może również pod koniec roku przekazać nam środki finansowe Jakby takie dodatkowe, które nie są wy-, wykorzystane w ramach Ministerstwa Rozwoju Regionalnego, bo ten poziom tam wykorzystania tych środków jest dosyć niewielki, chyba na, na poziomie pięćdziesiąt procent, więc możliwe, że będziemy operatorami jeszcze jakichś dodatkowych środków, ale na to też jesteśmy przygotowani, ale to, to, to się dopiero może stać w drugiej połowie dwa tysiące trzynastego roku.
Pierwszy z czterech konkursów P O K L ma zostać ogłoszony już na początku roku.